Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to 452 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Pewnie słyszycie już, skoro jesteście moimi stałymi słuchaczami, że dzisiejsze nagranie ma nieco inny wydźwięk. Tak, korzystam z innego studia, z innego mikrofonu i stąd nawet sam nie wiem, jaki efekt końcowy tutaj dzisiaj osiągnę, natomiast mimo wszystko stwierdziłem, że spróbuję i nagram dla Was odcinek. Co jest powodem dzisiejszej zmiany? No ano to, że w godzinach rannych, kiedy zazwyczaj nagrywam odcinki podcastu, akurat musiałem być w totalnie innym miejscu, które mi nie pozwoliło na to, aby nagrać dla Was odcinek o zwykłej porze. To więc oznacza, że nagrywam go w innym miejscu, ale mam nadzieję, że jak zwykle będzie dla Was to interesujące. Co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj przejdę z Wami przez kilka takich punktów, które stanowią dla mnie inspirację do tematów do kolejnych odcinków podcastu. Zdradzę Wam, skąd biorę tematy, z jakich źródeł korzystam i co takiego przyciąga moją uwagę, kiedy zastanawiam się, o czym tutaj dla Was nagrać kolejny odcinek i o czym z Wami porozmawiać. No to zaczynamy. Będzie tego kilka punktów. Na sam początek jednym z głównych źródeł pozyskiwania tematów do tego, o czym z Wami rozmawiać, jesteście Wy sami. Tak, to od Was dostaję telefony, maile, kontaktujecie się ze mną przez LinkedIn i mówicie, że interesują Was dane zagadnienia. W momencie, kiedy padają takie tematy, u mnie automatem w głowie uruchamia się potrzeba znalezienia informacji zwrotnych na te tematy, znalezienia odpowiedzi na tematy, które Was interesują, no i takie jest pierwsze źródło powstawania treści. Wtedy ja siadam do internetu, do różnych książek, czasopism, różnych badań, wyciągam informacje i na tej podstawie buduję Wam treść niektórych z odcinków. Także Wy stanowicie tutaj bardzo istotne źródło inspiracji do budowania treści w ramach podcastu BSS bez tajemnic. O, właśnie się odezwała już pierwsza przypominajka w dniu dzisiejszym, więc no tak to u mnie wygląda cały dzień. Ja sobie nie wyciszyłem dzisiaj telefonu, pozwólcie, że zrobię to w tej chwili, bo no niestety mam już tak, że te przypominajki działają praktycznie cały dzień i przeszkadzają, że nie można się skupić na tym, jak na czymś takim jak na przykład jest samo nagranie tego podcastu. Dobra, wracamy do tematu, czyli Wy jesteście pierwszą inspiracją. Co jest drugą inspiracją? Drugą inspiracją jest Outsourcing Portal. To jest witryna internetowa, którą ja mam przyjemność zarządzać w ramach ProProgressio, czyli firmy, w której pracuję. Natomiast to tam pojawiają się dziesiątki treści codziennie o charakterze, o tematyce związanej z outsourcingiem, usługami dla biznesu, HR-ami, prawem, nieruchomościami i szeregiem innych tematów.
I to Outsourcing Portal jest dla mnie źródłem wielu, wielu informacji, które mogą być ciekawe również dla Was. Takich jak na przykład opis jakichś raportów, badań, wywiadów z interesującymi osobami, nowych produktów czy usług, które pojawiają się na rynku i tak dalej, i tak dalej. Już nie mówiąc o samych wydarzeniach, które również są tam promowane. Także poza Wami, jako źródłem tych inspiracji, Outsourcing Portal myślę, że stanowi drugie miejsce źródła wiedzy na temat tego, o czym warto rozmawiać wtedy, kiedy poruszamy tematykę nowoczesnych usług dla biznesu. Trzecim źródłem jest PRoD, czyli platforma PR on Demand, która od niedawna chodzi, bo chodzi raptem chyba od 2 czy 3 miesięcy i to tam firmy dzielą się informacjami o tym, co ciekawego się u nich dzieje. Ich inicjatywy, ich raporty, ich projekty, ich badania są tam opisywane bez żadnych reklam. Jest to czysta esencja komunikatów, którymi firmy chcą się dzielić ze światem. I ja na Proda wskakuję sobie codziennie i sprawdzam, co tam ciekawego się dzieje i z tej wiedzy również czerpię i przekładam ją na kolejne odcinki podcastu BSS bez tajemnic. Kolejne źródło i kolejne inspiracje biorę już ze stron internetowych wielu różnych firm. Natomiast mam tu pewien klucz. Moim pierwszym kluczem są firmy, które należą do klubu Pro Progressio. Tak, no bo interesuje mnie bardzo to, co się dzieje wśród firm, z którymi mam przyjemność na co dzień współpracować, więc mam taki zwyczaj, że od czasu do czasu, czy to z samego rana, czy wieczorem, czy w ciągu dnia wskakuję sobie i przeklikowuję strony internetowe, które należą do firm zrzeszonych w ramach klubu Pro Progressio. Jest tam cała masa ciekawych informacji, od aktualizacji, chociażby informujących, że do zespołu danej firmy dołączył nowy dyrektor, nowy kierownik, nowy ekspert czy specjalista, przez informację, że ktoś wypuścił jakiś raport, po informację, że prowadzone są jakieś badania, czy że ktoś zmienił biuro, a to biuro trafiło do nowoczesnego, nowego budynku, o którym ja jeszcze wcześniej nie słyszałem, i tak dalej, i tak dalej. Także tych różnych ciekawych wrzutek jest tam cała masa i warto sobie śledzić biura prasowe, czy też sekcje aktualności na stronach internetowych firm, które akurat Was interesują. No mnie interesują w głównej mierze firmy z klubu Pro Progressio, więc siłą rzeczy to tam sobie zaglądam. No i ostatnia grupa, którą sobie tutaj na dzisiaj przygotowałem, ale która jest bardzo istotna z punktu widzenia tego, jakie interesujące rzeczy dzieją się na świecie nowoczesnych usług dla biznesu, są to strony internetowe różnych organizacji branżowych albo instytucji otoczenia sektora BSS-u. Cóż to są za organizacje? No na przykład w Stanach Zjednoczonych jest to IAOP, czyli International Association of Outsourcing Professionals. W Wielkiej Brytanii jest to Global Sourcing Association UK.
W Niemczech jest to Deutsche Outsourcing Verband wraz z prowadzonym przez nich serwisem internetowym Outsourcing Journal. Po stronie wschodniej mamy na przykład strony internetowe lwowskiego klastra IT, kijowskiego klastra IT, Stowarzyszenia IT Ukraine, charkowskiego klastra IT, a oprócz tego jeszcze, gdybyśmy skoczyli odrobinę na północ, no to na przykład strony Invest Lithuania, znakomity serwis informacyjny na temat tego, co się dzieje w biznesie, w tym również w biznesie usług dla biznesu na terenie Litwy. No i takich stron jeszcze mógłbym sporo tutaj powymieniać, natomiast one są dosyć dobrym źródłem informacji i wiedzy na temat tego, co się dzieje w usługach dla biznesu na świecie, a to dla mnie jest paliwo do nagrywania kolejnych odcinków podcastu BSS bez tajemnic. Tutaj u nas w Polsce korzystam z newsletterów oraz z serwisów internetowych, a w zasadzie ze stron internetowych należących do Centrów Obsługi Inwestora oraz Agencji Rozwoju Regionalnego, które funkcjonują w różnych polskich miastach. No i oczywiście w tym jest także strona Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. To z tych stron dowiaduję się dosyć sporo, kto nowy pojawił się w mieście, jakie nowe projekty są tam realizowane, jakie inicjatywy miasta i regiony czy województwa mają dla biznesu w swoim obszarze zarządzania. I to też stanowi dla mnie źródło inspiracji do budowy treści do kolejnych odcinków podcastu BSS bez tajemnic. Koniec. Dzisiaj kończymy tą krótką wypowiedź z nieco innego studia. Ciekawe, jak to wyszło jakościowo. Zaraz będę się o tym przekonywał, kiedy wyciszę szumy z dzisiejszego odcinka. Dodam do tego jakiś dżingiel muzyczny i wrzucę to na te różne strony podcastowe, czy też YouTube'a, gdzie sami słuchacie tej audycji. Dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Życzę Wam bardzo dobrego, udanego dnia. Słyszymy się już niebawem. Szykuję dla Was kolejne odcinki, w tym również z gośćmi, ale to już sobie usłyszycie w najbliższych dniach. Dzięki, ukłony, na razie, cześć!